Dzień dobry, szanowni państwo, w ramach Kresowych Rozmów mamy przyjemność rozmawiać z panem Franciszkiem Burdzym i opowie bardzo ciekawą historię z Kresów, czyli tam województwa kresowe. Proszę mówić. Oddaję panu głos, proszę bardzo.
To znaczy, ja chciałem powiedzieć, że w Brzegu Dolnym mieszkała taka pani, która się nazywała Krawczyk Aniela. No i ona tak jakby była samotna, ale mieszkała przy, przy swojej jakby przeszywanej córce. I, i na Łukowcu ta pani Krawczyk Aniela, to, to znaczy ojciec mi kiedyś powiedział, że to jest kobieta święta.
Mhm.
Nie? A, a ja się, ja się go zapytałem dlaczego, a, a, a ojciec mówi, bo ona przechowywała Żydów.
Dlaczego właśnie?
Nie?
Mhm.
I, i tych, tych Żydów, i ojciec nawet dobrze nie wiedział, ale dwóch czy, dwóch czy trzech, na pewno, na pewno dwoje Żydów przechowała. A, a historia tej rodziny jest przerażająca, bo ta, ta rodzina o nazwisku Krawczyk, która mieszkała na Łukowcu, to wzięła sobie na wychowanie ukraińską dziewczynkę. I, i ta dziewczynka, tak, tak, taką załóżmy ośmioletnią czy, czy, czy sześcioletnią, i ona się tam wychowywała.
Taką ośmioletnią powiedzmy. Mhm.
I, <clears throat> no i jak dorosła, to wyszła za Polaka o nazwisku Salamon.
Mhm.
I, i tak, tak, tak.
Być może żyje, pozdrawiamy.
I, i to znaczy może jej, jej dzieci żyją. No w każdym razie miała dwoje, miała dwoje dzieci i w pewnym momencie ukraińska rodzina przekazała, żeby przyjechali tam do tej wsi, najprawdopodobniej to była wieś na Oskrzesieńce.
Żeby ta Polska, polscy rodzice przyjechali tam.
Tak, że, że, tak, żeby Polacy przyjechali, żeby sobie wzięli tam jedną trzecią zbiorów, bo to jej się należy, bo to jest jej ziemia, nie?
Mhm. Rozumiem. Rozumiem.
No i, i ten, ten tak, tak, zwabili, to znaczy też tak trudno powiedzieć, ale oni tam pojechali, to znaczy pan Krawczyk i, i ten mąż tej, tej dziewczyny Salamon pojechali i zginęli tam.
Zwabili ich po prostu.
Prawda jest, że ktoś mi powiedział, że jakaś Ukrainka ich broniła i została pobita, ale oni, oni zginęli. I, i tak, tak, na tej, tak, tak, na tej rodzinie oni zginęli tak jakby prawie, że można powiedzieć bez wieści.
Na tej ukraińskiej wiosce ktoś ich zabił po prostu.
No
Czyli to, to w domu się u pana opowiadało taką historię, tak?
tak, w domu się opowiadało i, i ja też miałem kontakt z, z, z rodziną tej, tej pani Krawczyk, ale oni tak nie wszystko też mi opowie, opowiedzieli, a, ale wiem też, też że e, przechowywała tych dwóch Żydów i ci Żydzi po wojnie znaleźli się w Ameryce. I, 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 i ona mieszkała z tą Salomonówną w Brzegu Dolnym, tam gdzieś koło parku mieszkała.
O, na Starówce.
Tak, tak. I, i, no i, i tam im było bardzo ciężko, nie? I, i, i w każdym razie, że z Ameryki ci Żydzi bardzo mocno jej pomagali. Tak, tak, tak jej pomagali, że, że ona sprzedawała na przykład e, jakieś tam papierosy, jakieś e, Pończochy, słyszałem, że dużo odzieży było, nie, niekiedy taka może nie, nie modna, ale, ale ludzie to brali, nie?
Rozumiem.
I też się zdarzało tak, że ktoś, kto wziął na przykład cztery paczki papierosów, przyszedł i mówi, ty, w dwóch paczkach to było po dwa dolary, nie?
To oddał uczciwie, to uczciwy człowiek jeszcze.
Tak, tak, i tak, tak. I, no i to jej, jej zwracali. Ona jakiś czas mieszkała też na Wałach, ale, ale mieszkała z tą swoją córą w Brzegu Dolnym. I ja też chciałem podkreślić, że jednak tak było, że znam też inne przypadki, na przykład rodzina Januszów, która tu mieszka niedaleko Lubina, to też przyjechał kiedyś do nich Żyd, który, którego oni tak jakby prze, przechowywali, czy mu mocno pomagali, żeby przeżył.
Mhm.
I też dał im jakieś takie dokumenty, że jedna czy dwie rodziny mogą jechać do Ameryki na te dokumenty.
Rozumiem.
Tak. I ten, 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 ta osoba, która to dostała, to wzięła to i spaliła, żeby, żeby rodzina nie wyjeżdżała.
<laughs> Rozumiem, no tak też tak bywa.
Tak, tak. Ale on tam, ale on tam, i on mieszkał w Dzierżoniowie, ten, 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 ten Żyd.
Mhm, mhm.
I, i te, też tak, także nie można też mówić, że, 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 że Żydzi nam nigdy się nie odwdzięczali, bo, bo się odwdzięczali, bo może nie wszyscy, bo, bo, bo też mogli nie znać, nie, bo na pewno no, w Ameryce wtedy życie było inne, nie, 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 tam, a jeden dolar czy dwa dolary to było u nas, załóżmy, no, pół pensji.
Tak. Byli tacy, co pomag... Tak. No tak.
Czy, czy, tak, tak.
Pół wypłaty, tak, dokładnie. Także proszę Państwa, takie i inne historie będziemy naszych kresowych wołowskich tutaj i powiatu wołowskiego prezentować. Bardzo dziękujemy za uwagę. Żegnamy się z Państwem. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem. Do widzenia.
Do widzenia, z Bogiem.